To jedyna taka szansa, takie targi, na które naprawdę nie wkrada się żadna korporacja.
16. edycja Studenckich Targów Sztuki dobiegła końca. Wydarzenie zorganizowane przez Uniwersytet Artystyczny było okazją do poznania oryginalnych, ręcznie wykonanych prac z różnych dziedzin sztuki. Dla wielu uczestników był to debiut wystawienniczy, a dla innych kolejna możliwość zaprezentowania swojej twórczości.
Pierwszy raz się wystawiam, ale jeszcze w zeszłym roku oglądałam i uczestniczyłam jakby jako po prostu odwiedzający. No ale w tym roku w ramach koła Defiguracja, koła naukowego naszej uczelni, po prostu wystawiam kilka swoich prac.
Już jesteśmy tutaj na pewno drugi raz. No super, fajne wydarzenie bardzo.
Nie, wystawiam się drugi raz. W zeszłym roku byliśmy po raz pierwszy, także wydaje mi się, że dzisiaj przychodzimy z trochę lepszą wiedzą, co w zeszłym roku się sprawdziło, też trochę zmodyfikowaliśmy stoisko. No i bardzo się cieszymy, że jesteśmy tutaj. Myślę, że najfajniejsze targi w roku.
Organizacja takiego wydarzenia to złożony i czasochłonny proces, który wymaga zaangażowania wielu osób. Ale ile tak naprawdę to zajmuje?
Każda edycja to jest dużo pracy, jakby z mojej perspektywy to jest zawsze dużo pracy, to jest bardzo dużo jakiegoś takiego ogarniania rzeczy, które tu muszą być zrobione. I pierwsze rozmowy już o tej edycji mieliśmy w styczniu podczas ewaluacji zeszłorocznej edycji. Realnie zaczęliśmy o niej rozmawiać gdzieś w lutym, marcu. Wiadomo, że ta intensywna praca tak naprawdę zaczyna się w październiku, wrześniu.
Z perspektywy wystawcy natomiast zajmuje to
Miesiąc, a szczególnie intensywne były ostatnie 2 tygodnie, powiedzmy, z zarywaniem nocy.
Ciężko to powiedzieć, nie? No bo w pewnym sensie robię to już od kilku lat. I to trochę tak działa, że tak to taki proces trwa i trwa, ale no, ostatnie miesiące były intensywne.
Zrobienie wszystkiego zajęło mi około 2 miesięcy przed, no po parę dziesiąt godzin na pewno.
Targi charakteryzuje wyjątkowa różnorodność. Każdy odwiedzający może znaleźć coś dla siebie. Artyści prezentują własny, niepowtarzalny styl oraz inspiracje, które z zaangażowaniem starają się przedstawić.
Staraliśmy się jakoś minimalistycznie ukazać plakaty, które robimy. Studiujemy wzornictwo, ale też zajmujemy się grafiką przy pracy, więc pomyśleliśmy, że możemy trochę zaproponować nowych plakatów, które stworzyliśmy razem.
Zajmuję się tworzeniem biżuterii z ceramiką. I tak, tutaj wszystkie zawieszki mam ceramiczne, z kamieniami naturalnymi też tworzę, no ale głównie ceramika.
Ja prezentuję odlewy z takiego miksu gipsu z żywicą. Jestem zainspirowana kolorem, uwielbiam je łączyć. Druga połowa stoiska to też powiedzmy jest o tym samym, czyli też o inspiracji kolorem. Natomiast jest to trochę inny medium, bo jest to tkane, mam tutaj szaliki, breloczki oraz torebki.
Studenckie Targi Sztuki co roku przyciągają setki odwiedzających oraz twórców. Panująca tam atmosfera nie tylko zachwyca, lecz także sprawia, że wielu z nich chętnie powraca, by ponownie doświadczyć inspirującego świata sztuki.
Atmosfera jest fenomenalna, jest Masa świetnych ludzi. Generalnie cała atmosfera tego luzu i ciepła jest bardzo przyjemna.
Teraz jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę taka kreatywność i w ogóle tyle różnych, różnistych kompozycji, że na pewno coś kupimy i będziemy odwiedzać częściej.
Póki co jest super, jest naprawdę bardzo dużo kreatywnych osób. No, zaskakują mnie tutaj te stoiska niektóre, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem.
Możemy tu dostać plakaty, obrazy i biżuterię. Studenckie Targi Sztuki to przestrzeń, w której młodzi artyści pokazują swoją kreatywność oraz nowe spojrzenie na świat. To idealna okazja, aby porozmawiać z autorami różnych prac oraz zdobyć jedną z nich do domu. To tu właśnie bije serce przyszłej sceny artystycznej. Dla Flesza Sandra Glenda.